Rząd Tuska to jest najbardziej amatorski rząd w historii Polski. Ci wszyscy ludzie mają żadnych kompetencji, nie oddadzą władzy, przecież musieliby wrócić na rynek pracy. W tej chwili zarabiają po 10-20 tysięcy miesięcznie i w życiu takich pieniędzy nie dostaną żadnej pracy. W związku z tym niezależnie, to nie chodzi o politykę, to chodzi po prostu o ich dobrobyt, tak? Jeżeli pani Zielińska, te wszystkie Kloski i tak dalej, i tak dalej trafią na rynek pracy, nie znajdą nigdzie roboty. Nie mają kwalifikacji, nie mają inteligencji, ale to nie jest tylko, to nie są tylko te dwie osoby, tylko to jest cały rząd Tuska, łącznie z Tuskiem. Przecież oni niczego nie potrafią zrobić, niczego nie dociągnąć do końca potrafią, nie mają kompetencji, nie mają pomysłów. Nawet pomysły, które mieli przed wyborami, okazały się, że no, nie są możliwe do wdrożenia. I te wszystkie 100 obietnic na stulecie wydawałoby się rządu Tuska, nie dlatego nie zostały wdrożone, bo nie było jakiejś woli politycznej, tylko nie było komu tego wdrażać. Także ci ludzie, myślę, ciągną do końca, bo mają kredyty, mają darmowe samoloty, mają darmowe mieszkania, darmowe jedzenie, wszystko dostają za darmo i w dodatku dostają jeszcze 20 tysięcy miesięcznie, więc kto normalny by rzucił taką robotę?